Szanowni Państwo, witam serdecznie. Konferencja prasowa Konfederacji. Jakub Kulesza, przewodniczący Koła Poselskiego Konfederacji, ze mną poseł Grzegorz Braun, poseł Michał Urbaniak. Dzisiaj przyjrzymy się cenom, jakie Polacy muszą płacić na wakacjach. Inflacja dalej rośnie, a Polaków po prostu na te wakacje w tym roku niestety nie jest stać. Polacy płacą coraz więcej za absolutnie wszystko, za żywność, za prąd, za gaz, za węgiel, usługi, paliwo. W trwającym okresie wakacyjnym widać to wszystko wyraźnie, chociażby po mniejszej ilości turystów w kurortach wypoczynkowych. Po prostu Polaków przestaje być stać na wakacje. Jak wynika z raportu Wakacje Polaków w trudnych czasach Związku Banków Polskich, w tym roku na wakacyjny wyjazd Polacy planują wydać średnio 1358 zł za osobę. To o 11,1% więcej niż przed rokiem. W górę poszły ceny noclegów w nadmorskich kurortach. Według danych Eurostatów są one o średnio 16% droższe niż rok temu. Więc to, że Polacy wydadzą więcej, to nie znaczy, że są bardziej zamożni, tylko po prostu wszystko więcej kosztuje. W 2021 roku, czyli rok temu, w Kołobrzegu uśredniony koszt noclegu dla dwóch osób.
Przepraszam pana. Panie Jakubie, przepraszam. Czy ten rejwach tam przy stoliku możemy prosić o ton ciszej? Szanowne panie? Troszkę ciszej. Dziękuję bardzo. Panie Jakubie, kontynuuj.
Dobrze, dziękuję. Szanowni Państwo, rok temu w Kołobrzegu uśredniony koszt noclegu dla dwóch osób wynosił około 560 zł. W tym roku może to wynieść nawet 1000 zł. W nadmorskich miejscowościach takich jak Świnoujście, Łeba czy Ustka nastąpi wzrost cen o minimum 30%. W Sopocie uśredniona cena za 6 noclegów to koszt mieszczący się w granicach 3000-4000 zł. Czteroosobowa rodzina, dwoje rodziców i dwójka dzieci zapłaci za dwutygodniowy pobyt w Mielnie około 2000 zł, co to ceny dla taniego pensjonatu jednego pokoju na cztery osoby. To wszystko informacje pochodzące z tego raportu. Żeby nie było, że tylko narzekamy, mówimy źle, od razu wskazujemy winnych i bynajmniej nie jest nim tylko i wyłącznie Władimir Putin. Winny jest nie tylko prezes Adam Glapiński, nie tylko Mateusz Morawiecki, ale niestety większość sejmowa i to znaczna większość, ponieważ co posiedzenie Sejmu W tym gmachu odbywa się festiwal rozdawnictwa publicznych pieniędzy, które oczywiście źródłem jest dodrukowanie bądź nowe podatki, które zwiększają inflację. Tylko Konfederacja stale sprzeciwia się zwiększaniu wydatków publicznych, ponieważ sprzeciwiamy się inflacji. Nie tylko Prawo i Sprawiedliwość, ale Platforma Obywatelska, PSL chcą gasić pożar inflacyjny, dolewając więcej paliwa do ognia. My się temu sprzeciwiamy, wiemy, jakie są źródła tej inflacji. Z jednej strony prezes Adam Glapiński chce swoimi błędami, czyli w zasadzie obarczyć skutkami swoich błędów kredytobiorców, podnosząc stopy procentowe, co ma takie uzasadnienie, że celem tego jest ściągnięcie pieniędzy z rynku, a z drugiej strony ta większość sejmowa na czele z premierem Mateuszem Morawieckim przy wsparciu Platformy, Lewicy, PSL-u po prostu robi coś zupełnie odwrotnego, czyli jeszcze więcej pieniędzy rzuca na rynek poprzez różne programy, dotacje, rozdawnictwo, co oczywiście ma skutek przeciwny do działań Glapińskiego, jest całkowicie bez sensu i przyczynia się do jeszcze szybszego wzrostu cen. Dziękuję bardzo. Proszę o zabranie głosu pana posła Michała Urbaniaka.
Dzień dobry, szanowni państwo. Ja wrócę jeszcze do tych cen. Otóż proszę zobaczyć, no, w tym roku dla czteroosobowej rodziny średnio wyjście na zwykłe gofry to jest koszt 80 zł, a na obiad w restauracji nadmorskiej 150 do 200 zł. To są ceny, na które tak naprawdę w dłuższej perspektywie mało którą rodzinę stać. To też powoduje, że turystyka, która jest również bardzo istotnym elementem naszej gospodarki, ponieważ Polska jest pięknym krajem, krajem, w którym naprawdę jest co zwiedzać, też mocno ucierpi. Mieliśmy 2 lata lockdownów, 2 lata ograniczania turystyki także, ograniczania wyjść na spotkania z ludźmi, jedzenia przykładowo na mieście. No i to też dzisiaj zbiera swoje żniwa. Przez to, że rząd blokował możliwości też przedsiębiorców, blokował konsumentów, potem dosypywał pieniądze właśnie do systemu gospodarczego, do gospodarki. No mamy co mamy. Mamy sytuację, w której te firmy też no, próbują sobie odbijać, ale to też jest związane z bardzo nieodpowiedzialną polityką gospodarczą w obszarze energetycznym, ponieważ wiele produktów drożeje, między innymi ze względu na ceny energii, ze względu na ceny paliwa, ponieważ transport no, trzeba wliczyć zawsze w koszt danego produktu i ta polityka Ta nieodpowiedzialna polityka od kilku lat teraz będzie zbierać swoje żniwo. A co robi ten rząd i czemu wtóruje właśnie opozycja, ta bardziej lewicowa naturalnie od nas? No, już rozpoczął to Jakub Kulesza. Dokończę, podając konkretny przykład. Otóż mieliśmy na poprzednim posiedzeniu Sejmu, na tym trwającym jeszcze posiedzeniu Sejmu, ustawę o dodatku węglowym. Dodatku, który będzie kosztować wszystkich nas 11,5 miliarda złotych. Dodatku, który w zasadzie ma być przeznaczony na produkt, którego nie ma. No i PiS chce tyle przeznaczyć, Platforma chciała przeznaczyć jeszcze więcej, bo chciała dać to wszystkim. PSL chce dać po 6 tysięcy złotych, a prawda jest taka, że to i tak jest bez sensu, ponieważ produktu takiego jak węgiel no, zwyczajnie na rynku dzisiaj jest bardzo mało i nie będzie to poprawiało sytuacji, tylko można powiedzieć, że to takie banknoty na otarcie łez dla części ludzi, tylko dlatego, że PiS wcześniej tę sprawę zawalił i tego węgla na rynku nie ma, a wyjeżdża jednocześnie wiele polskiego węgla za granicę, tylko no jak widać jest dostępny dla tych, którzy już szybciej się na to przygotowali, dla innych państw także, ale nie dla Polaków. I to jest patologia, z którą powinno się walczyć. Tylko że ten rząd nie jest w stanie tego zrobić, nie są w stanie moim zdaniem tego przeskoczyć. No, widzimy, że już dowiedzieliśmy się przecież, że obniżenie też zużycia gazu o 15% w interesie Niemców ma w Polsce nastąpić. I to jest kolejna patologia, z którą należałoby w tym wypadku walczyć. Dokończy Grzegorz Braun.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, póki rząd Zjednoczonej Łże-Prawicy z kontrasygnatą totalnej opozycji nakręca spiralę inflacyjną. Nakręca i nakręcać będzie. Możemy przecież wierzyć pani minister finansów Magdalenie Rzeczkowskiej, która jest aktualnie główną księgową pisowskiej mafii, kiedy mówi, że pieniądze na programy socjalne znajdą się na pewno, bo tak trzeba. No trzeba oczywiście ze względów wizerunkowych, ze względu na to, że zjazd sondażowy PiSu jest już tendencją utrwaloną. No i w tej sytuacji Konfederacja w tym kontekście odbija piłeczkę i w stronę rządu wznosi hasło mniej żreć. Trzeba mniej żreć pieniędzy Polaków, mniej przeżerać pieniędzy wyciskanych z polskich przedsiębiorców, zwłaszcza małych i średnich misiów w podatkach. Ustawy zgłoszone przez Konfederację, tanie paliwo, tani węgiel, zamiast 11,5 miliarda na dodatki, te deputaty węglowe bez węgla, bez pokrycia w węglu. Wreszcie prąd bez VAT, to byłaby Forma odpuszczenia, odkręcenia śruby Polakom, zamiast przeżerać ich pieniądze na przekupywanie narodu tym, co mu się odebrało. Ponadto wczoraj przez nas tutaj objaśniony konieczny imperatyw zniesienia podatku Belki to wpływy do budżetu wcale nie porażające, a zatem na pewno o to akurat budżet się nie potknie, nie wywróci, natomiast zostałoby 3,7 miliarda w kieszeniach Polaków. To byłaby notabene zachęta wzmacniająca tę koncepcję ściągania pieniędzy z rynku przez otwarcie odrobinę szerzej perspektyw związanych z oszczędzaniem, z lokowaniem pieniędzy. Zatrzymanie do druku pieniądza, no tak, prezes drukarz Glapiński wreszcie powinien zatrzymać tę drukarkę, no ale nikt nie chce zaciągnąć hamulca, tylko Konfederacja się o to dopomina. Dość fiskalizmu, dość przekupywania Polaków ich własnymi pieniędzmi, dość talmudyzmu biurokratycznego, który Polaków ciągle męczy, nęka i rolnik, i nauczyciel, i lekarz notabene, i każdy polski przedsiębiorca jest przede wszystkim przywalony tym strasznym garbem, hałdą papierów, które są do wypełnienia. I to są, zauważcie Państwo, oszczędności, które Konfederacja proponuje bez kosztów, które z jednej strony nakręcają spiralę inflacyjną, a z drugiej strony czynią niemożliwym wydobycie się naszej gospodarki na jakąś prostą, dlatego że rząd zniechęca do aktywności gospodarczej, zamiast zwyczajnie nie przeszkadzać. I powtórzmy, w tym Sejmie tylko Konfederacja jest po stronie Polaków, budżetów polskich rodzin, tylko Konfederacja upomina się o rozwiązania, które umożliwiłyby wreszcie wychodzenie z nędzy, której obszary powiększają się, ku zamożności. Tylko Konfederacja nie poparła ani jednej z kilkudziesięciu podwyżek podatków jawnych i ukrytych, które zostały Wysokiej Izbie przedłożone tylko w tej kadencji. Mniej żreć, panowie ministrowie, mniej żreć naszych pieniędzy, a może uratujemy się jeszcze. Dziękujemy za uwagę. Czy są pytania? Nie widzę, nie słyszę. Kłaniamy się z Panem Bogiem.
Dziękujemy.